Hej ludziska, tutaj Black, a to jest The Escapist i właśnie zaczynamy. Zaczyna, zaczynamy naszą zabawę na kolejnym więzieniu. Chciałbym jeszcze się tu rozejrzeć i widzę, że no, będzie się to dało jakoś zrobić. Zapewne. Co sprzedają od razu? Tak na start? Uuu, na start mają pilnik, no ładnie. Reputację mają dość wysoką, no dobra. Znaczy ja mam bardzo wysoką. <laughs> Aha, czyli to jest gościu, z którym najprawdopodobniej mieszkam, dlatego mam tak wysokie te stosunki z nim. I co śmieszne, zobaczyłem, że jeden... No właśnie. Jeden z naszych strażników to pan Isaac. The Binding of, of Isaac. Więc mamy Isaaca. Trzeba było ich nazwać Isaac, Ewa i tak dalej. To, to by było naprawdę fajne. Okej. Zobaczymy na razie, jak przebiega nasz cykl dnia w tym więzieniu. Mamy po apelu od razu śniadanie, no to tak jak wcześniej. Mamy sztućce, ale w mniejszej ilości. No, no cóż, no dobra. No super. Wprawdzie, no nawet fajnie jest. Chciałbym jeszcze pogadać, no właśnie, ale no, no nie mogę pogadać, no nie mogę. No kurde, no nie... O, jakbym tutaj siadł, to mogę. Śniadanie to mo- to dobry moment? Nie. Nie sądzę, szczerze mówiąc. Poczekamy. Zobaczymy, co będzie po śniadaniu. Okej. Chodźmy. I mamy teraz ogrodnika stanowisko. Okej. Serio będę ogrodnikiem? Eee. Znaczy, no wiem, na czym ta praca polega, tak? Mam plewić te głupie chwasty. Ale ja nie chcę. Dobra, zaraz się ich pozbędziemy i zobaczymy. I zobaczymy... O, tutaj jest jeden. I co, co chciałem powiedzieć? I zobaczymy, jak to, jak, jak to tam się, kurde... E, I czego potrzebujemy, żeby zmienić pracę na jakąś inną. Kogo trzeba wywalić z pracy i tak dalej. Ale przy okazji teraz się możemy porozglądać. Na przykład tutaj dałoby się przepiłować, ale potrzebuję przepiłować się przez dwie te... Dwa, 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 dwa ogrodzenia. Dwa, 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 dwa. Okej. I kopiemy dalej. I proszę, praca wykonana. Zobaczymy, kogo musimy wywalić. Aktualnie jestem jako ogrodnik.
No, mamy stolarza, czyli możemy pozyskać łatwo drewno. Bibliotekarz. Krawiec. Rozładunek myślę, że będzie bardzo dobry. Hmm. Kto się zajmuje? Morris. No to pomyślimy nad tym, żeby... Chociaż z drugiej strony tutaj jest... I jeśli bym był krawcem, to bym mógł się tutaj przekopać. Hmm. To ciekawe. Metal, o! Czyli mają skład metalu, a tutaj jest rozładunek, okej. Są też wieżyczki ze strażnikami. Hmm. Czy to znaczy, że tędy mógłbym się przekopać? Ale musiałbym ominąć w tym momencie... No właśnie, nie, nie mam szans tędy się przekopać. Bo tutaj mam bramkę. Znaczy musiałbym mieć ten worek na kontrabandę. Czas na ćwiczenia, okej. No to czas na ćwiczenia. Mamy tylko maty? Okej. Na czym to polega? Tak po prostu? Aha, i tak muszę ciągle. W ten sposób. Aha, tutaj speeda, a tutaj siłę. Dobra, no to tutaj siłę. A, no to na starej zasadzie. Fajnie. Ale tam jest murzyn. No, chodźmy przeszukać murzyna tak na szybko, o. Nieśmiertelnik! Uuu. Nie wziąłem, żeby nie było. Ale no nieśmiertelnik to coś nowego już. Czas wolny. Aha, czyli po ćwiczeniach mamy czas wolny, nie mamy prysznica. No dobra, no to dość kijowo. Szczerze mówiąc. Dobra, przeszukajmy ich biurka. Eee, gówno. Z, z wstążeczką oczywiście. Hm. Magazyny są zazwyczaj bardzo pożądanym towarem. Okej. Stewart nic nie ma. Trevor? Trevor też gówno ma. Tu jest moje biurko i tu jest biurko mojego współwięźnia, tak to ujmę. Ma drewno! Mm. Zacne, ale na razie będę się, będę chował wszystko u niego. To się nie zużywa, gdy normalnie pracuje. Nie zużywa się, no to ładnie. Mm, apteczka. O, apteczka jest bardzo ładna. W sensie bardzo, bardzo przydatna. O. Folia. Folia jest zakazana. Nie widziałem, żeby cokolwiek można było zrobić z folii, więc nie biorę.
Widelec miętówki. To nic, nic ciekawego. Dobra, to od-, odkładamy. Hmm, i się tutaj troszeczkę... O, taśma klejąca, zdjęcie rodzinne. No spoko. Wszystko będziemy na razie odkładać do naszego przyjaciela. Jest tu jakiś ten, ten, jest ten, ten, wie, wiecie o co mi chodzi? Nie ma żadnej wentylacji. Nie, nie mam szans, żeby się wydostać. Rzuć to! Rzuciłem! Prosto na twój pysk, śmieciu. Hmm. Chyba chwasty. Tutaj mamy... Hmm, tu będziemy mogli się wyleczyć. Tu mamy bibliotekę, tak? Okej. Tu możemy sobie wzmocnić inteligencję. Myślę, że po apelu, jeśli byśmy się schowali w jakimś takim w miarę zacisznym miejscu, gdzie oni by nie chodzili, na przykład... Hmm, tutaj mamy patrol, okej. Czyli tutaj nie. Tutaj mamy izolatkę. Mhm. A jakbyśmy kopali centralnie za naszym tym, to by mogło się szczerze mówiąc udać. Albo byśmy mogli zrobić podkop, o. To też jest dobre. Kolacja. A że se poszedł, no kurde no. O co ci chodzi, człowieku? Stałem obok ciebie. Okres masz? Znowu. Mam dwadzieścia pięć dolców, może coś sprzedają ciekawego. Folie, łomy, inne gówna. Tutaj jest inne gówna. Ogólnie. No dobra, no to siadamy sobie tutaj. Mhm. No to dobra, to siądziemy obok czarnego i zobaczymy, co od, co od nas potrzebuje. Nic od nas nie potrzebuje. Zarąbiście. Po obiedzie mamy stanowisko ogrodnika? Znowu? What? Dwa razy dziennie mamy pracę? Serio? Dwa razy dziennie praca, o w dupę. Dobra, mo- mogę więcej zarobić, ale mimo wszystko to jest troszeczkę irytujące w tym momencie. Ale z drugiej strony mogę zwiedzać w trakcie tej pracy i to... Ale z drugiej strony po, po pracy też mogę zawsze zwiedzać, więc... Kurde no. Trochę gówno. Czemu tego nie mogę? Aha, mm, nieważne.
Mhm. Tutaj nic, tutaj nic. Chociaż tędy się przepiłować też by było ciekawie. No kurde, no, kopaj to. Jeszcze rozumiem dwa albo trzy takie muszę zgarnąć krzaczki. O, tutaj są dwa w jednym miejscu. Mam wiele łatwiej. Albo jeden. Myślałem, że ciemniejszy to będą dwa. Wyglądał jak dwa. Jeszcze jeden, tak? Potem się kończy? Potem się kończy moja robota. Super. Zarąbiście, jestem happy. Cóż potrzebują nasi więźniowie? Magazyn. Okej, bardzo cię lubię, ziom. I tak, tak sądzę, że... Sądzę, że twój magazyn jest już twój. Um, to byłeś ty, tak? Tak. Hej, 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 czekaj. Mam do ciebie magazyn! dwadzieścia dwa dolce zarobione. I jestem happy. Hmm, czy ja bym chciał drewno? Ja, ja szczerze mówiąc nie chcę drewna. Kurde. Najbardziej chyba bym się, bym się cieszył z rozładunku, ale Morrisa bym musiał pobić parę razy. Prysznice, okej. Dość dziwny mamy ten schemat dnia. No ale cóż, no bywa. Dwóch czarnych ma dla mnie quest, już się boję. A. Nie. Nie chcę odwracać uwagi. Nie. Tutaj mam... O, metal. Okej, metal by... Nawet, nawet. Zastanawiam się nad zrobieniem też podkopu, bo ponoć można w podkopach trzymać itemy. I wtedy by byłoby mi potrzebne drewno, bo z drewna bym robił sobie podpórki. Kurde. Chyba żeby zrobić taki strasznie długi podkop. Wieczorny apel. Czyli ja nie mam teoretycznie czasu wolnego? Serio? Nie mam czasu wolnego. No to jest lekko chore. Aha, i są przeszukania. No, no dobra.
Organizują przeszukanie. No to, to będzie... To będzie lipa. Coś tak czuję. Dobra, ale mamy taśmę klejącą. To już jest plus. Um, Okej. To odkładamy. I jak gość się na... Review. Okej. Okay. Myślę, że możemy iść spać. I myślę, że też zacznę wprowadzać swój plan w życie. Znaczy przeniosę szafkę tu. Tu ogólnie będę robił podkop. Jeśli się podkopię pod pierwszą warstwę, to będzie gites. Poduszka. No dobra, ładnie, ładnie. No, stoję z wami. No, tłumaczę tym przygłupom, co, co powinni robić. Tak, tak, nie. Nie, tak bardzo nie. Mm, gówno mają. Smutne. Wezmę sobie poduszkę jako broń. Głupota, ale zawsze. Dobra, teraz mamy żarcie. Gites, to ja sobie już wezmę łyżki. Mogę też teoretycznie wziąć tą ta, taką jedną ściankę i właśnie ją rozłupać. I tam wrzucić może atrapę ściany, bo takie rzeczy ponoć też są. Zobaczmy, co ja w ogóle mogę wykraftować. Mm, sleeping bagi, inne tego typu gówna. Atrapa cegły, no właśnie. Papierowe narzędzie? Atrament? Co to jest papierowe narzędzie? What the fuck? Mocna łopata. Lekka łopata. Okej. No to lipa. Potrzebuję więcej crafting note'ów. Bo inaczej nie ogarnę. Mogę zacząć kopać tymi łyżkami. Zobaczymy, jak, jak daleko zajdziemy, kopiąc łyżkami. No co, może ktoś się oburzy? Może. Okej. I teraz mamy znowu pracę ogrodnika. No zarąbiście. Je- jestem prawie happy. Prawie. Z tą różnicą, że w ogóle.
Czyli tak, musimy zmienić pracę, to jest pewne. Co jeszcze? Będziemy musieli ogarnąć jakiś podkop albo ewentualnie przebić się przez te, przez, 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 wiecie, przez płoty. Ogrodzenia, o. Tak to się nazywa. Czarny, odejdź ode mnie. Kurde, naprawdę nie, nie za bardzo wiem, jakby to można było zrobić. Chociaż może byłbym w stanie się przebić przez dwa ogrodzenia jednocześnie. Jeśli bym jedno podpiłował jednej, pro, jednej nocy do czterech procent, a potem przez drugie się przedostał, to by było dobre. Widzę cię, że na mnie patrzysz. Okej, kopiemy powolutku. Ciężko się przebić przez podłogę. No cóż. Okej, łyżka się zużyła. A może by tak zdobyć klucze? Bo to też mogę zrobić. Mogę tak właściwie wykraftować klucz? Okej, mogę. No to fajnie. Biją się, biją, biją, biją. Dobra, zostawiamy. I hej. O, kochany jesteś, naprawdę, ziom. Naprawdę cię lubię, ziom. Trójeczka. No właśnie, muszę jedną rzecz sprawdzić. Z shiftem. E, no to co mam tym robić, jak nie kopać, kurde? Dobra, czas na ćwiczenia, tak czy siak, więc zastawiamy. Zawalamy śmieciami. On mi sprawił szafkę. Chcę go zabić za to. No już, już jestem, już! Boże, się spięło dwóch, kurde, dostałem dwadzieścia. O, demet, to, to nie będzie łatwe. To tak bardzo nie będzie łatwe. O. Dyszy. No zarąbiście. Czas wolny, dobra. Czyli mam czas wolny. Łyżki.
Kopiemy, zobaczymy. Może nam się uda przekopać się. Chociaż troszeczkę. Mam nadzieję, że oni tego nie znajdą. Nie powinni przynajmniej. Aha, jestem zbyt zmęczony. Dobra, no to chodźmy na prysznic może? Tak według logiki. Biją się, biją, biją, może umrą. Dwóch? Dwóch. Dwóch zaliczyło zgona. Pięknie, mam żarcie i mamy, no, śmieci. O, szkło. Ze szkła można zrobić nóż fajny. Okej. Już się trochę wykąpałem, jest dobrze. Umiarkowanie. Dobrze. Oczywiście liczę na wasze wsparcie psychiczne. Okej, już prawie gotowy podkop. Myślę, że nie obrazi się, jak mu dodam troszeczkę rzeczy ciekawych. Wezmę wszystko, co jest legalne, a zostawię mu same nielegalne. Czekolady sobie wezmę. Jep, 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 jep i jep. Jej, teraz mogę się umyć. Ile szczęścia. I ćwiczymy. Potrzebuję dużo siły i ogólnie dużo życia, bo wtedy mi będzie łatwiej uciec. Wiecie, kogoś zlać i tak dalej. To będzie dobre. Okej, powolutku. Kolacja. W sam raz, bo jestem bardzo zmęczony i bardzo głodny. Okej. Nie ma łyżek? Nie ma łyżek. No cóż, bywa. Um, więc weźmy sobie żarcie i siądźmy tutaj. Nie. Um, lipa. Ma ktoś jeszcze sklepik? Tam tylko murzyn. Morris. Nie ma nikt sklepu. Kurde, no. Przydałby się. Czarny sklep, haha. Nieśmieszne.
Dobra, stanowisko ogrodnika. No dobra, no to znowu niszczymy chwasty. Tak. Czuję się spełniony, bo pielę chwasty. Wow. Niesamowite. Jeszcze dwa, prawda? Jeszcze dwa, tak. Niestety. Ponoć strażnicy mają klucze, więc mógłbym się przedostać przez to. Ale moje pytanie brzmi, czy po tym tam dalej jest tylko i wyłącznie ogrodzenie, czy może jest, jest kolejna bramka, którą bym mógł otworzyć tym samym kluczem? Może innym kluczem. Mógłbym mieć biały klucz i wtedy bym wyszedł ogólnie z więzienia, więc... Dobrze jest. Dobra, praca wykonana. Tu bym też się mógł przekopać. I to by było dobre. To dobre by było, tak. Zaiste. Okej, wchodzimy sobie tutaj. Przeszukamy ich. Bo zdaje mi się, że tej czynności jeszcze dzisiaj nie ogarnąłem. Nie ten przycisk. Tak bardzo. Okej. Lipa. Um, tutaj mogę jeszcze przeszukać. Steward. O, zegarek masz. No to ładnie. Zegarki z reguły są dobre. Drugi zegarek. Mmm, handlarze. Zegarki są dozwolone. Uuu. Fajnie. osiemdziesiąt cztery. No dobra, no to myślę, że się przekopiemy. Przynajmniej zrobimy dziurę. Widziałem strażniki już takie... Zaraz to zakryję. Zaraz zakryję. Będzie dobrze. Mogę zostawić drzwi? Mogę, ale i tak i tak się będzie dało wejść. No cóż, bywa. Najchętniej, najchętniej bym kopał w nocy, no bo wtedy mają mniejsze szanse, że mnie nakryją. Prysznice, okej. Okay. Myślę, że... że te, ten, kto padnie pobity, ten dostanie w nagrodę ode mnie ziemię. Mam miotłę. No to masz teraz jeszcze ziemię! Ha, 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 ha. Bo wiesz, bo jesteś czarny i, i ziemia też jest czarna. Ha, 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 ha. Nie? Tak bardzo nie. Licha łopata. O! I to dobre jest. To dobre jest naprawdę. Mocna łopata, licha łopata. O, Proz- prowizoryczny uchwyt, blacha, taśma klejąca. Jaki prowizoryczny uchwyt? Fuck! Kolejne rzeczy mi brakuje. Tak daleko. Tak blisko, a jednak tak daleko. O, damn it. Hej, masz, masz dla mnie jakiegoś questa? Nope. Hej, strażnicy. Mogą mieć ze mną dobre stosunki, serio? Hmm, to ciekawe. Wieczorny apel, jak fajnie. Nie chcę stać obok murzyna. Kurde. Stanę sobie tu. Albo lepiej, stanę sobie tu. No, wyślij ludzie. No, dalej. Okej. Wbijamy sobie tutaj. Myślę, że możemy zejść i spróbować się podkopać dalej. Okej. I kopiemy, i kopiemy, i kopiemy. W końcu jest noc, więc nie powinni za bardzo nam wchodzić do celi. Teraz wpadłem na pomysł, że jak już jestem pod ziemią, to może lepiej by było mieć tego manekina. Nie. E, pyk. Pyk. E, mam poduszkę? Mam poduszkę jako broń, prawda? Mam. Teraz crafting. Pyk, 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 pyk. sześć inteligencji. No to dobra, no to nie zrobimy manekina. Ale za to możemy to odłożyć. Wszystko. I spać. Ja wam dziękuję za oglądanie. Do następnego odcinka. No i bajo.